Siema, siema, siema widzowie. Dzisiaj gramy sobie w Stumble Guys. Będziemy w tydzień do miejsca, czy na przykład zakręcili dwie Mikołaje, które są w sklepie. I dopiero trzeba otwierać ten karnet, co był w poprzednim odcinku. No i może zdobędziemy też nowego specjalnego skina, albo nawet mitycznego, takiego mitycznego skina, albo też takiego specjalnego, takiego specjalnego nie chciałem mieć, takiego specjalnego. Do tego mogę trafić teraz w kole, który albo w sklepie. I sobie będziemy kręcić już teraz, więc jest dobrego. Mamy też szansę na legendarne skiny, których ja nie mam. No i mamy pierwszą legendę. No dobrze, jak na to kręcenie. Zakręcimy sobie też tym kołem tyle razy, tylko tyle mogę, czyli pięć. I czy trafię tego mitycznego skina kancera? O, tam jest też mój wymarzony skin, którego trafiłem niedawno w odcinku chyba. Tak, skręcenia kołem. On Pixel Orbit go trafiłem, widzowie. Jeśli nie widzieliście, to wbijajcie na ten odcinek. A tutaj chyba już są ostatnie dwa koła, albo nawet ostatnie koło. No, to było ostatnie koło. Mamy no taki fajny drop z tego, ale no lubię sobie go. Czy mogę jeszcze czymś zakręcić? Sprawdzę, czy jakieś skiny mam. Czy nie mam jednego skinka. Jeśli nie mam, to będziemy do otwierania dokończenia karnetu, bo tak. Messiego nie mam i Thomasa Skora. Lionel Messi i Thomas Skora. Chyba Thomas Miller jest. X D. Tutaj mam takie emotki, jeszcze nie dodano nowej emotki, z czego może też nagram odcinek, bo jakby kręciłem troszeczkę wcześniej, jakby przez przypadek zauważyłem koło na becie i nim sobie kręciłem i trafiłem tam skiny nowe, które będą w kolaboracji z Barbie. Stumble Guys. Co? Skąd te skiny się wzięły? No. Albo miało chyba być już dawno temu. Pixel Boxer. Skąd to się wzięło? Widziałem, jak typek grał Pixel Boxerem, ale... Co? Nie wiem dalej, jak to się zdobywa. Ochana jest, ale ja to nie wiem, jak to się zdobywa.
No to przejdźmy do grania giereczek. Dobra widzowie, jesteśmy już w giereczce. No i tutaj sobie ustawiłem innego skina niż wtedy, ale yy, jak widzicie, to gram teraz na tym, na wy, nie wiem, wydarzeniu yy, Triple Block Dash, dlatego, bo nikt nie chciał pisać kodów do gry. Aha, dobra widzowie, zostałem spląsowany na lasery, jak chciałem już zrobić tripla. Top sto jestem. To świetnie. No to sprawdzić, czy to jest mityczny turniejach. Może jest jakiś turniej, który się teraz rozgrywa i jest fajny. Dwie godziny. Nie. Yy, są tutaj jest specjalny common, prosiłem, to zakręcił common skin. Może trafimy widzowie Messiego. Yy, Nie trafiliśmy jeszcze jego klika, ale będziemy teraz otwierać życzenia wygrać z karnetu. Dobra widzowie, jesteśmy już na karnecie i tutaj mam jeszcze common or better. Czy jest w kole Messi? Nie, ale mamy jakiegoś skina, którego ja mam. Kolejny common or better. Czy widać tutaj gdzieś Leo Messiego? No nie widzę zbytnio. Mamy Disco Dana. Kolejny common or better. Ja już sobie pominę. Sprawdzimy, czy trafiłem tego skina. Na górze jest jakiś common or better. Nie ma. To sprawdź, może trafimy. Nie, nie trafiłem nic. W ogóle ja jeszcze tego skina nie zdobyłem. Największy wróg mój. To teraz otwieramy te Rare or Better, których może być mój największy wróg z rzadkich skinów. Czyli ten kurczak. No bo ja dalej go nie mam.
Sprawdzamy. Sprawdzamy to. Rare. Eee, czy jest nie? Co jest z tym skinem? Teraz sobie odbiorę jeszcze ostatnie rzeczy z karnetu. Jeśli będę już, no, będę mógł już miał jakąś szansę na dostanie się do jakiejś gry na Discordzie, to... No i widzimy już czerwone grzyby, a może na Triple Block Dash. No dobra widzowie, wreszcie znalazłem tą gierkę i gramy z jakimś typkiem i będziemy jeszcze grali chyba z bocikami, nie, gramy chyba z dwoma typkami, a nie, bo są no te ulepszone boty i one teraz mają w końcu skiny, które były na przykład kiedyś do zdobycia, teraz ich nie można. Ciekawe, czemu ja mam takie emocje, bo wygrałem na bocie. No i zapomniałem z emotek zmienić. Ten idzie do laserku. X D D D. Już nieraz widziałem podobną sytuację, że gościu chce komuś dać super puncha i wpada w lasery. Już nieraz coś takiego widziałem. Na przykład na turnieju kiedyś. Jak jeszcze nie było tych turniejów robionych przez Stumble Guys. Yy, nie wiem, co, co jeszcze możemy, co jeszcze możemy zrobić w tym odcinku. Mamy, no możemy pokręcić tym epickim kołem, ale no już mi się nie chce tym kołem kręcić. Eee, nie wiem, Classic Noise. O, legendary Block Dash. A, nie mogę, nie mam pomysł. Dobra, widzowie, to będzie na tyle w tym filmie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Miał.